Drzewa mam do cholery, a tu jest taki dół, za czym ja to spalę, a ja dziennie palę taczka półtora.
To bardzo mało.
Bardzo mało spalam drzewa, na taczkę mi wchodzi trochę drzewa, to półtora taczki palę przez cały dzień. No cały dzień się nie pali. Palę tylko 6 godzin. 6 godzin, piec się wygasa, miodzio w domu jak łaźnia.
No bo dom jest ogrzany, ocieplony,
Ogrzany, jest ocieplany, dobrze zrobiony, grubo jest, także nie ma czego, pacie, hajcować do tego. Pali się tyle, ile trzeba. Cały dzień się nie pali, całą noc się nie pali, pali 6 godzin, 7 godzin, wszystko góra.
okna szczelne.
No to spalam człowieku półtorej taczki drzewa.
No
Dziennie. I więcej nie palę.
to bardzo, bardzo tanie ogrzewanie.
I tak, tak jest. I ja, co ja tego drzewa z człowieku spalę? Tu było całe pełno, ale ile lat ja to palę?
No i ile lat tu przyjeżdżam, to ciągle to drzewo jest.
Ile lat? Tak. Dopóki jest chałupa postawiona 4 lata temu i przez 4 lata palę, cały czas palę, to tyle wypaliłem, o. Tyle wypaliłem, bo to jeszcze tu było drzewo, nie?
Mhm.
Na tym klepisku. Ale przez 4 lata cały czas palę, jak jest chałupa postawiona, już piąty rok mieszkam po tej chałupie i tyle drzewa spaliłem. O, widzisz. A tyle jeszcze mam do palenia. No to tego nie spalę tej zimy. No a to jeszcze ile? No to jeszcze 3 lata, 4 lata palcem w dupie mogę trzymać i nie spali się. No, tyle jest narobione drzewa.
Nie no, to pięknie.
No, ale się człowiek narobił.
No to było pracy.
To było pracy, bo trzeba było przywieźć, pociąć, połupać, po tutaj.
Połupać,
To moja praca, rozumiesz, naprawdę to było szok. I to sam jeden.
to podziwiać.
Nie było pomocy. Sam jeden robiłem, patrz ile drzewa narobiłem.
To chyba najciężej to z lasu wyciągnąć, nie?
Najgorzej to jest było, że z lasu, z bagna. Bo to jest wszystko z bagna, wyciągane jest, bracie, tego, żeby i cięcie układane na metry, do góry, do góry, jak najwięcej.
Uuu.
Tak, widzisz, to jest właśnie to. Także no, piła, ty mówisz, no, jakieś chyba inne zastosowania zębów, ale na razie idzie. No jak nowa, no ostre, no jak, nie wiem, czy ona by tak w lesie intensywnie wytrzymała, ale wątpię. Nie wątpię, czy wytrzyma tak intensywnie, żeby to ciąć. To tak gałązki i tak dalej, to można ciąć.
A, bo ale w lesie skąd wziąć prąd?
<clears throat> A w lesie chce takie... Tak, a w lesie skąd ten prąd? Tak jest. Ale choćby nawet, czy tam prądu, czy nie prądu, jakby chciał te metry tu przywieźć czy coś grube, to ona by nie bardzo, ona by tego, nie?
Ja,
Za słaba jest do takich rzeczy.
pana piła jest niezawodna, nie?
A moja piła to ma 30 lat, 34 lata.
Ale moc jest.
Ale moc ma 4, 4, 5 koni, to ona idzie. Ona to wszystko drzewo wyrobiła, całe życie robiła.
Od nowego ona do tej pory chodzi, to przez 34 lata, człowieku, bez przerwy ona mi chodzi.
Ale
Ale dbam, macie, o piłę i ona chodzi, no przecież wiadomo.
piła elektryczna ma taką zaletę, że jak tu jesteśmy w budynku, to nie kopci.
No <laughs> i o to chodzi.
Jakbyśmy tu zaczęli tamtą piłowę, to byśmy się udusili.
Nie, no jak oleju dolejesz, no to pewno będzie kopcić, ale a co?
Nie? Ale w budynku? Tu w środku?
Przecież ja to cięłem, ja to wszystko moją tą piłą z hilem wycięłem, pocięłem wszystko to. Co krajzegą, to krajzegą, a co piłą, to piłą. Chciałem. I wszystko się woziło i się tu rzucało, układało, układało. Jeden dzień, drugi dzień, trzeci dzień i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Ale łupane było, kiedy było mokre.
No, upane, no pewno, że tak, że było upane.
Bo suche drzewo jest ciężko rozłupać.
Tak, no co było możliwe, co było grubsze, co nie dałem rady, czy tam jak rzucić, to go przełupałem. Przypuśćmy takie twarde drzewo jak o dąb, czy tam inne, inne, to upałem, bo popatrz, takie kawałki, jak mówiąc tutaj, o, to się upało. Widzisz, patrz jak tu, o, patrz, patrz. Patrz. Widziałeś? Patrz. Takie to się łupało, to jest dębina, upało się i się rzucało.
To taki wejdzie do pieca duży?
Bo taki wejdzie do pieca.
Nie. Taki wielki?
Tak. Taki wielki jak kładę do pieca.
Ojej.
Takiego. Kilka klocków i ono mi się pali i pali i pali. No to jest to suchutkie drzewo. O co tu chodzi, rozumiesz, no?
Nie no, to widać, że to jest suche.
Jak ono się ma kopcić, jak ono się ma nie palić, jak to jest drzewo eleganckie, no.
Nie ma mowy. To najlepsze drzewo według pana na opał jakie jest?
Co?
Jakie drzewo najlepsze jest? Brzoza czy sosna? Czy dąb?
Ja ci powiem, dom to nie bardzo, dom to jest, bo ucięłem, bo cięłem, bo tak było, to cięłem. Ale najlepsze to jest, macie, buk, brzoza, buk ten, no, buk i ten, no, jak się nazywa ten, nie, jeszcze takie twarde jest drzewo, które tego, to tak, te drzewa tak, rozumiesz, nie?
Jesion nie.
A dąb to musi bardzo długo schnąć, żeby on się mógł palić. To drzewo, te dęby, co mają tutaj, co mają, to mają 2-3 lata tutaj, nie? Te dęby. I już teraz można ich palić, ale nie palę samym tym dębem. Zawsze jak wezmę tego dęba jednego do pieca włożę, przypuśćmy, to jest dąb, nie?
Tak.
To już resztę dokładam sosnowego lub brzozy do tego. Nie samego dębu. Dlatego, że, rozumiesz, dąb wytwarza kwas.
A.
Kwas i bardzo komin się okleja, bo wytwarza kwas i ten kurwa mać, wiesz, kleisty ten dym, który kumuluje, się przykleja.
No, a ten brzoza idzie pięknie, pali się pięknie i nie osiada, nie nic.
Czyli...
Natomiast sosna, żeby tylko takie nie smolne. Smolne to idzie na rozpałkę. A jak takim smolnym żywica to gorzej, bo żywica się jeszcze lepiej klei, bo temperatury dostaje i się klei. No. A na rozpałkę tak, troszeczkę weźmiesz trochę, podpalisz, okej, idzie. Tak się starać się, rozumiesz, najlepiej to sosna jest dobra, rozumiesz, brzoza też jest dobra, buk jest też dobry, rozumiesz? Ja ci powiem, każde drzewo jest dobre do palenia, jak jest suche. Czy to będzie brzoza, czy to będzie jesion, czy to będzie nie wiem co. Jak jest suche drzewo, to się pięknie pali i nic nie się...
A świerk?
Świerk natomiast też jest dobre drzewo, no tylko że szybko się pali i strzela. No.
To chyba modrzew najbardziej strzela.
No modrzew to nie wiem, bo ja modrzewu to tam nie wycinałem i drzewa nie kupowałem, nie tego modrzewu, nie? Ale świerk tak, świerk tak. Świerk to strzela, nie? Także mówię, tu drzewa ja mam full jeszcze do... Oj,
Nie no, jak to tylko taczka dziennie, to tu nic nie ubywa.
półtora taczki spalam dziennie, człowieku. I mam gorąco tak, że muszę piec wygasać, bo przecież nie ruba.
I ciepłą wodę też.
I cieplutka woda jest, rano wstanę, wyczyszczę piec, znowu rozpalę, pali się, macie 5 godzin czy co. Dziękuję do rana, miodzio. Nie palę więcej, piec się przygasa. No, widzisz. I tyle tego drzewa mam, widzisz, dlatego widzisz, oszczędność, bracie, jej. No, nie hajcuję tak, żeby miał dziennie spalił 4 taczki czy 5, nie.
No.
Kilka drzew, no mówię, półtorej taczki tego drzewa włożę, kurczę, ono siedzi i siedzi, takie klocki jak ja powkładam, bo to jest za krótkie, nie? Tak się za krótkie, ale ono ma długie, jest takie,
No ale co, za krótkie nie może być? Może być.
no, dłuższe jak to, o takie mogę kłaść do pieca.
Takie wielkie?
Tak, takie do pieca, ale że tego trochę mniej, wiesz, to lepiej do końca tak nie wkładam, ale takie drzewa mogę kłaść do tego pieca i będzie się...
Ojej.
I tak, tak, długo się pali i ja podkładam 2-3 razy i do pieca nie zaglądam.
Bardzo duże. To się długo pali.
Widzisz.
Czyli do węgla pan by nigdy nie wrócił.
Ja do węgla nie kładę, bo to węgiel to jest najgorsze, co może być. Kurwa, nie wypala się, kopci, śmierdzi jak skurczybyk, człowieku. A ja rzucę brzozy, choć trochę dymku tego, to zapach jest inny. Czy sosna, czy drzewo suche, całkiem jest inny zapach. A węgla kotłuje, śmierdzi, kurde, nie wiesz co, komin obsadza. Wiecie, to naprawdę musi być piec zajebisty, żeby, kurwa, tego dymu nie wychodziło na zewnątrz. No.
Ale Z drzewa mało popiołu jest, nie?
Drzewa jest mało popiołu, a z węgla ile włożysz, tyle wyjmiesz. Co się wypali, to się wypali, ale niech go szlak trafi, niech on będzie nawet za darmo go kurwa nie chcę.
Łe.
No by mnie ktoś przywiózł, że węgiel chłopie bierz, bierz węgiel, to będzie chłopie spieprzaj z tym węglem razem z tobą.
Czyli drzewo.
Tylko jedyne drzewo, które idzie czysty dym, elegancko idzie zapach, nie kopci się, nie nic, suchuteńkie buzi dać.
Czyli to drzewo, które dziś w tym roku by pan przywiózł, to dopiero za 2-3 lata będzie na opał.
Ja suche wycinam, ja mokrego nigdy nie wycinam.
To znaczy suche,
Jak wycinam, to wycinam takie drzewo suche.
martwe już.
Już takie, już suche i choć nie palę w tym roku tym drzewem, jak go wytnę, palę go za rok, za dwa tym drzewem.
A, no jak ono już w lesie było przesadzone.
Już go składam osobno, choć suche drzewo jest, ale nie palę nim od razu, żeby z lasu wyciągnąć i palić. Ono, przez tak to, przez je aż dzwoni. No.
To piękne drzewo jest.
Tak jest. No co ty, bacie, od tego drzewa, bacie, chcesz?
Ono...
Suchuteńkie, jakie chcesz, kurczę, mać, palisz, kurde, no, takiego koka, suchuteńkie drzewo, o co tu chodzi?
Nie no, to jest widać.
No, o co to mokre?
Nie no już. O.
No kurde, ono tyle lat, kołka wrzucę, kilka kołków wrzucę, ono się pali i pali i pali.
Ale że takie duże kołki się palą?
Wchodzi, no wchodzi takie kołki. Ja mogę go przełupać, mogę go nie przełupać. Całe go wrzucę, kilka, 5 kołków takich. Dziękuję. I ono się już pali miodzio. Nie muszę do pieca zaglądać. No.
Buka jest chyba najmniej tutaj, nie?
Buka tutaj najmniej, no bo tak podchodziło, że nie było w tym miejscu buka, żebym tam gdzieś było takiego, nie? To nie było, nie? Było dużo brzozy, dużo takich, o tak jak widzisz, trochę dębu, trochę sosny, dużo brzozy jest, osiki jest też dużo, osika też jest dobra do takich pieców, rozumiesz, suchutkie, elegancko, no.
No widzę, jest trochę sosny. No ja słyszałem, że ponoć osika komin czyści. Czy to prawda jest?
Nie wiem, co tak ono czyści, ale czyści i brzoza komin, no sosna trochę sosna trochę ob tego komin, nie? Ale tyle co sosny, to nie, więcej brzozy mam, tutaj dużo brzozy mam, dużo mam świerka, dużo mam te inne takich drzew, rozumiesz, dęba mam też tak samo, ale bardzo mało, ale tyle co mam, to ono akurat jest wyschnięte i może się palić.
No dąb łatwo poznać, bo ma korę i ma taki ciemny rdzeń ma w środku.
Tak! Tak, to łatwo, to nie ma cudów, no słuchaj, to taka jest prawda, no, co tam dużo mówić, no.
To kiedy, panie Kazimierzu, do lasu?
No ja do lasu idę za miesiąc, no za miesiąc idę do lasu, dopóki jeszcze nie pójdę do pracy, nie pójdę do pracy jeszcze nie, w tym momencie, że jeszcze jak pójdę od lutego, to miesiąc czasu czy 2 miesiące porobię w lesie, rozumiesz, zrobię tego drzewa sobie już na kilka lat znowu Żebym miał potem miejsce rzucać.
Ale
To wypalę, czy tam jak, żebym miał gdzie rzucić, bo teraz na razie nie mam gdzie.
to z lasu pan już przywozi pocięte na długość, czy nie?
Nie, do domu przyjeżdżam i w domu tnę.
To takie długie pan przywozi.
Tak, no tnę se takie, żebym dał radę, to no tak, na metra, półtora metra, wiesz, takie różności, nie?
Podnieść.
Gałęziówka co osobno, te grubsze też osobno i sobie tnę i rzucam i pracochłonne, no ale, no wybacz, ale później jest, o idziesz i patrz, suchutkie bierzesz, kurwa, biorę sobie, bracie, o, na jakie chcę drzewo, rozumiesz, o, biorę i palę, widzisz, suchuteńkie, o, kołeczki, no co ty chcesz od tego drzewa, no, o,
No pracochłonne, ale później jest darmowe. No to... Nie, no to bardzo ładne. To chyba, to sosna chyba będzie.
no sosna, ale nie jest smolne, nie? No to też jest nie smolne, nie?
Nie, nie, to nie jest. Nie.
No bo przypuśćmy, jak o to na rozpałkę, na przykład to jest smolne, nie? To tylko na rozpałkę mogę wziąć. Uciąć się kawałek, nie? Kawałeczek. Tylko żeby podpalić, żeby papieru nie podkładać, jak inni podkładają i komin zapychają.
Papierem?
Tak! A ja se kawałek utnę, zrzazgę, podłożę. Pięknie się pali. No.
Wtedy tak.
No tak, i po to to mam. Te właśnie smolniaki takie specjalne mam. O, takie długie mogę kłaść do pieca. No bo taki jest długość, nie?
No to, ja wiem, 60 centymetrów?
Pieca. No tak wchodzi, nie? Tak wchodzi, ale zawsze krótsze tnę. Krótsze tnę, bo piec jest dwupiętrowy, jest głębszy i krótszy.
Mhm.
Do pewnego momentu te wchodzą, a jak już drugie piętro, to muszę trochę mniejsze dawać. No i dlatego takie, wiesz, jedne krótsze tnę, drugie dłuższe tnę, żeby założyć cały piec.
To się zakłada, do pełna się ładuje zawsze.
Do pełna ładuję i mam z głowy.
To taczka naraz wchodzi? Nie.
Nie, no ta taczka nie wchodzi na raz, ta taczka wchodzi mi na dwa razy.
A, no to trzy.
A wiesz, na taczkę naładuję, no zależy jaką taczkę zrobisz, no.
No tak.
No. Ale mówię ci, że tego to... Mówię ci, że tego. No. Także widzisz, idę od lutego i sezonie tu drzewa mam. Ja nie muszę iść robić. Nie muszę iść robić, ale bez roboty to mnie szlak trafia, muszę iść.
No widzę, że jeszcze jest.
Muszę coś robić, bo mnie, kurczę, mać ręce zastaną. A tak to chociaż drzewa se zrobię, za co pójdę do pracy. Choć mam roboty, nie powiem, bo mam tyle roboty, mechanikę, tu mam robić, tu nie mam, ale jest zimno, to nie robię, to wolę iść do lasu.
W lesie się można rozgrzać.
A w lesie to się rozgrzejesz, narobisz się, rozumiesz, i przyjemnie, rozumiesz, coś się posiedzieć. No, także widzisz, no.